Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj Wam przedstawię przepis na bardzo prostą herbatkę, bardzo fajną, z medycyny ajurwedyjskiej. Poprawia ona procesy trawienne oraz pomaga spalać tkankę tłuszczową. Ogólnie, jeżeli chodzi o cynamonowiec, to różnego rodzaju preparaty, jakieś mikstury były wykorzystywane już od dawna przy nawet bardzo poważnych dolegliwościach, takie jak na przykład gruźlica płuc albo jelit, przy różnego rodzaju bólach, migrenach, przy cholerze i tak dalej. Obecnie w medycynie ajurwedyjskiej najbardziej się ceni cynamon za jego działanie przeciwzapalne i antybakteryjne. I przepis na herbatkę jest bardzo prosty. Zobaczcie, jak on wygląda. Będzie nam potrzebna szklanka wody i jedna łyżeczka suszonej mięty. Jeżeli ktoś chce wykorzystać świeżą miętę, to jak najbardziej można jedną, dwie gałązki świeżej mięty zamiast takiej łyżeczki suszonej zaparzyć, tak jak zaparzamy zwykle herbatkę miętową. Do tego dodajemy jedną czwartą łyżeczki cynamonu cejlońskiego. I tu szczególnie chcę zwrócić uwagę, że to musi być cynamon cejloński, a nie żaden inny. Ze względu na to, że cynamon cejloński ma bardzo dużo właściwości leczniczych, ale nie zawiera kumaryny, nie zawiera tych składników aktywnych, które niestety bardzo niekorzystnie wpływają na wątrobę i nerki. Ja mam na kanale dwa takie filmiki, cynamon na co pomaga, a na co szkodzi, i drugi, jak odróżnić właściwy cynamon w sklepie, który kupować, a który nie. Jeżeli nie widzieliście tych nagrań, koniecznie po nie sięgnijcie. Także nam będzie potrzebny do tego przepisu cynamon cejloński, jeszcze raz to podkreślę. Dodatkowo jeszcze będzie nam potrzebna jedna czwarta łyżeczki tartego imbiru. Ja wiem, że w takich przepisach, kiedy podaję, bardzo często Państwo zadajecie pytanie, czy można nietarty imbir wykorzystać, tylko świeży w plasterkach. Powiem od razu tak. Jeżeli ktoś ma jakieś dolegliwości od strony układu pokarmowego na tyle, że tak mocne, ostre przyprawy stosować nie może, bo przecież tarty imbir jest dość pikantny w smaku, no to wtedy jak najbardziej można zastąpić w plasterkach. Ale ogólnie taki oryginalny przepis to musi być tarty imbir, bo chodzi nam i o poprawę procesu trawiennego i przede wszystkim na to, żeby rozgrzać mocno organizm i żeby w naszym organizmie tkanka tłuszczowa zaczęła przekształcać się w energię. Energia wtedy się wydala, organizm jest bardziej rozgrzany i w ten sposób my pozbywamy się niepotrzebnego tłuszczu z naszych komórek tłuszczowych.
Natomiast po, zobaczcie, po tym zmieszaniu mięty suszonej, cynamonu i imbiru my musimy zaparzyć to przez pięć do siedmiu minut, a dopiero później dodać jedną lub dwie łyżeczki świeżo wyciśniętego soku z cytryny. I taką miksturkę, taką herbatkę wypijamy godzinę przed snem. Poprawia ona nam perystaltykę jelit, hamuje rozwój flory bakteryjnej tej chorobotwórczej w naszych jelitach. Dzięki temu redukuje gazy, usuwa takie procesy fermentacji i wspomaga procesy odchudzania. Natomiast taką herbatkę można pić nie tylko na odchudzania i na poprawę trawienia, również poprawia bardzo fajnie proces zasypiania. Jeżeli ktoś ma problem z tym, żeby zasnąć, to może do takiej mieszanki, może w ogóle trochę ją zmodyfikować, żeby to była nie po prostu łyżeczka mięty, tylko łyżeczka mięty z melisą razem i można wtedy dodać troszeczkę miodu. Ogólnie wiecie, że miód przyczynia się do tego, że lepiej śpimy. Tylko że jeżeli chcemy się odchudzać, no to wtedy miód nie będzie nam wskazany. No i oczywiście, jeżeli ktoś ma cukrzycę lub insulinooporność, to miód, a szczególnie przed snem, wskazany dla nas nie będzie. Także dwa przepisy. Jeden na odchudzanie i procesy trawienne i drugi bardzo podobny na to, by poprawić nasz sen, by wstawaliśmy bardziej wypoczęci. Także korzystajcie z takich fajnych i prostych przepisów. Może tylko jeszcze jedna taka mała uwaga. Pamiętajcie jednak, że takie mocno rozgrzewające herbatki nie stosują osoby, na przykład kobiety w ciąży, nie stosują też osoby, które mają bardzo poważne dolegliwości związane z układem pokarmowym, na przykład takie jak wrzody żołądka lub dwunastnicy, no i bardzo ostrożnie osoby, które stosują leki na rozrzedzanie krwi. Ale o tym mówiłam w wcześniejszych filmikach, także sięgnijcie po nich, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A ja bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w następnych nagraniach.